Cześć! Dzisiaj akcja obornik na 3 traktory. Aktualnie wożę 60 z cynkometem 4,5 tony. Miał pomagać brat dla mnie, no ale niestety u siebie roboty ma. No właśnie chciałem teraz wolniej do końca wytrzęsę. Adapter jest na pionowy, 4,5 tony. Jeden minus dla tego rozrzutnika, że nie jest na tandemie i strasznie tutaj przód, bo ten przód, przedni zaczep tutaj podnosi ten o do góry już jak jest na samym końcu. Ale tak ogólnie to 60 bardzo dobrze da sobie radzi. Czwóreczka i pomału do przodu. Wozimy na dwie 60 i Zetorem 8011 Krystal. To właśnie 60 pożyczyłem od brata. Jak wiecie, 80 moja zepsuta. Jak mówiłem już, tu jeszcze to mamy dzisiaj rozwieźć i tam na tym, na podwórku, na płycie to jest. Jeżeli dzisiaj skończymy, to jutro będę orał.
Przywiozłem trzeci raz dzisiaj. To jest już 9 rozrzutników w sumie. No tutaj jakoś tak słabo, no tutaj będzie trzeba podorzucać jeszcze. Trochę odległości tutaj zrobić trzeba. Tutaj droga jest utwardzona, fajnie. Jak wyschło, to fajnie to wygląda, ale popada, zacznie padać, nie wiadomo jak błoto z bagna tutaj się by zrobiło, to znowu by było rozwalone, ale popadał trochę deszcz. Dobrze, to popadał, za mało. Wiadomo, że za mało. Nie wiem, ta 60 kurczę ma jakąś ukrytą moc w sobie. Jak się tepnie, tak i ciągnie. A ładuje sąsiad. O, to ten suchy najlepszy. To ten, co my z chlewa wywoziliśmy. Dawaj tego. Akurat to ten z chlewa, kurde, co my ręcznie ładowaliśmy. O, i wydało się, że musimy ręcznie, kurde, ładować. O kurde. A wolałem to przemilczeć. No tutaj, o ta.
Kiedy patrzę hen za siebie w tamte lata, co minęły, czasem myślę, co przegrałem, ile diabli wzięli, co straciłem z własnej woli, ile przeciw sobie, co wyliczę, to wyliczę, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej mi żal kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na drucikach.
Dużego można i walić więcej.
No, tutaj fajny kurzy się przywiozło. To ten naprzód będzie akurat fajnie kurzy. No, aż się kurzy. <laughs>
Rozwiewa same.
Rozrzutnika nie trzeba.
Trząść krokodylu można.
No. No, otwórz, pyk. No. Do kurzego. Ale ładnie, kurde, trzęsie.
No to no fajnie trzęsie.
No. Walec, kurczę, dorobiony. Się zdziwi Darek, jak obejrzy. A cholera.
Akcje.
Akcje. A to kurzy, no. Kurzy to można. Aż pachnie ten kurz.
No sam azot.
No.
Tak czy temu taki śmierdzący kuraczy.
No. Wściekły azot.
No na łomki niby dobry.
No. Jeszcze raz weźmiesz tego? Tam o.
Jeszcze też trochę.
Będzie akurat pod siatę i pełniutki fajnie kurz. Nawet nie widać, że był załadowany.
To pył sam.
No tak, no. Tego to można dać. Daj do przodu tam. Na tamtą stronę. O, no i dziękował. No i pomału, pomału do przodu idzie. Tego kurzego fajnie się roztrzęsł na wolniejszym biegu, na jedynce trzęsłem, żeby jego grubiej posypać, bo jego tam pyli, pyli. Ale dałem jego grubiej dla pewności i już. Może nie spali kukurydzy. Dwa razy wrzucone i już na tyle. To dwa razy wrzuci, dwa razy z tyłu, dwa razy z przodu i wystarczająco jest. Tak jak mówię, 60 sobie kosmicznie radzi z tym rozrzutnikiem. Nie spodziewałem się, że... No w sumie to jest 4,5 tony tylko na pionowy. Bardzo dobrze idzie. No, ostatni raz i ogień. Tam tata rozwozi 60. Weź to tutaj. Dał troszkę. Dobra. Pojechali.
Młody drewniany, koników bujanych, cukrowej Waty, z piernika chaty, kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika chaty.
Oh yeah.
Gdy z dzieciństwa wracam strony, dobre chwile przypominam, mego miasta słyszę dzwony. Czy ktoś czas zatrzymał? I gdy pytam cicho siebie,
No, już blisko końca jest. Jest dobrze. Na naszą szóstkę można dużo wrzucić. Bardzo dużo. Tyle, ile zaczep wytrzyma w 80. Tyle można wrzucić. 8,5 tony na pewno. 8,5 tony na śmiałości można na niego ładować. Wytrzymuje. Ja oczywiście 80 jak ciągam na haku, no to można dużo narzucić. Ja wtedy na samiutką siatkę walę aż. Aż na siatkę, na siatkę. Wtedy rozrzutnik się wydłuża prawie o 1,5 raza przywiezienia. No i już do przodu.
Powiem tak, ta 60 to tak 4,5 tony. I troszkę za mała. Może i faktycznie troszeczkę z parę koni za mało ma 60 przy tym rozrzutniku. Chciałoby się na ten rozrzutnik naładować tak jak na szóstkę. No ale nie można niestety. Nie można przeładować. I minus, że nie jest na tandemie. O, żeby było na tandemie, to by był w ogóle luksus już. O kurwa. Tutaj jest gnój trzęsiony z rozrzutnika, a tamten wożony przyczepą, przyczepkami. Więc troszeczkę ciężejszy tamten jest. Fajnie robota idzie sprawnie, kurczę. Pyk, pyk, załadowany, odjechany. Załadowany, odjechany. Do pełna, panie kierowniku, do pełna ładuj. Aż przeleje się przez kurek. Brrr, to była. Trzeba porządnie depnąć hamulca, żeby było dobrze. W tej 60. Bo tutaj na dwa koła od razu bierze. Nie jak u mnie na prawe tylko. U mnie w 60 tylko na prawe bierze. A tutaj na dwa. I trzeba depnąć w podłogę, żeby <laughs> było dobrze. Fajnie, że Dawid pomaga mi w tym rozwiezieniu. Szybko, fajnie, sprawnie to idzie, kurczę. Wjechał, wziął, załadował i już. Dzięki, Dawid, że mi pomogłeś. Wiem, że będziesz oglądał do samego końca. Dzięki dla brata, że pożyczył traktor z rozrzutnikiem. Ło. Co, już pełno? No nie wiem, czy jechać już, czy nie.
Ostatnia łyżka na przód, tutaj na przodzie faktycznie nie ma. Dwa razy na tył, dwa razy na przód. O, ładnie, teraz pod samiutką siateczkę. Będzie dłuższy kawałek do wytrzęsania. No i pojechali. No, to już będzie koniec zmagań. Już tutaj obornik się kończy. Jeszcze zobaczymy się z orania. Jeżeli dzisiaj traktor przyciągnę, to dzisiaj będę jeszcze nagrywał. A jeżeli jutro, to jutro. O. Ale będą i tak dwa osobne odcinki. I tyle będzie. Jeszcze trochę na podwórko, z podwórka pozabieramy. I będzie git. Jeszcze trochę załadunku. Teraz powinno dla mnie wejść. Jeszcze tam na podwórku po dwa razy każdy przywiezie tutaj i będzie koniec. Będzie trzeba traktor odciągnąć i przyjechać czymś innym. O. Więc do zobaczenia, do następnego. Cześć!